Taki dźwięk z pewnością cieszy uszy, szczególnie że wydawany przez kultowy model firmy Plymouth podczas piątego spotkania zabytkowych aut w naszym mieście.
Są piękne stare samochody, które można dotknąć, zobaczyć. Tego już na ulicach na co dzień nie, nie zobaczymy.
Bo takie cacka nie są już produkowane. Wystawcy musieli spełnić zaledwie jeden warunek.
dwadzieścia pięć lat samochód lub pojazd musi mieć, bo mamy zarówno samochody osobowe, mamy motory, mamy autobusy.
Starsze pokolenia mogą pamiętać je z regularnych kursów. Ikarusy jeszcze do niedawna służyły komunikacji miejskiej, teraz jedynie służą jako eksponaty.
Jeździł w naszej aglomeracji od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Był kilkakrotnie remontowany. Jego przebieg to jest około dwóch milionów kilometrów.
Podobnym przejechanym dystansem może pochwalić się około dziewięćdziesięcioletni Dodge.
W dwa tysiące dziesiątym roku. Ja go kupiłem w Stanach Zjednoczonych, był jeden atut, który mnie do tego, że był sto procent w oryginale. Nawet te koła drewniane są tak, tak jak wyszły z fabryki.
Ale z fabryk wychodziły także setki innych modeli. By móc je obejrzeć, amatorzy motoryzacji tłumnie zawitali na ulicę Kresową.
Zloty będą coraz bardziej chyba popularne w Sosnowcu, bo jest bardzo wielu zapaleńców, którzy odrestaurowują stare samochody.
Takim zapaleńcem jest pan Mariusz. Obok jego niebieskiego Mercedesa nie można było przejść obojętnie.
dwieście osiem z sześciocylindrowym silnikiem dwa osiem benzyna na mechanicznym wtrysku. Bardzo efektywny, bardzo, bardzo ciekawy do jazdy samochód.
Ciekawych maszyn podczas tej jubileuszowej edycji nie brakowało.
Dzisiaj padł rekord, dwie, ponad dwieście pięćdziesiąt samochodów plus V I P-owskie, około trzystu samochodów.
A jeszcze więcej interesujących egzemplarzy już za rok.